No, zaczęło to się od garnków i pokrywek, jak to zwykle bywa, ale moment, który uważam za znaczący, to był, kiedy nie chodziłem do przedszkola i spędzałem ten czas u dziadków i tam był akordeon. I mój dziadek, który był muzykantem, odkrył pewnego dnia, że kiedy ten akordeon mi się wręczy, to jest po prostu ze mną parę godzin spokoju. Fascynowałem się światem dźwięków i od tego się zaczęło.
Kto to powiedział, że tak ma być? Dokąd biegniemy? Po co ten sprint?
Ta fascynacja dźwiękami nie minęła. Jedynie akordeon Remigiusz Szuman zamienił na gitarę. To dzięki niej od lat opowiada, jak widzi świat. Nigdy też nie miał poczucia, że stawia sobie nierealne cele. Najpierw powstały opowieści frontowe, poetyckie piosenki zawierające w warstwie muzycznej elementy rocka i swingu, później zespoły Niewidzialność Remigiusza Szumana, Szumni i album Nie tak. On sam nigdy nie uważał, że od życia coś mu się należy, bo jest niewidomy. Muzykiem się albo jest, albo nie. Jednak bez pomocy Stowarzyszenia Domu Muzyki działającego na rzecz integracji z artystami niepełnosprawnymi nie udałoby się osiągnąć tego wszystkiego.
To był koniec lat 90. i moja żona usłyszała w radiu rozmowę na ten temat, że właśnie takie stowarzyszenie powstaje i że osoby niepełnosprawne, które zajmują się sztuką, są zaproszone do tego, żeby nawiązać kontakt. Jako gitarzysta wysłałem tam swoją kasetę z adresem i numerem telefonu. Minął czas jakiś i zadzwonił telefon. Człowiek po drugiej stronie przedstawił się, powiedział, że nazywa się Andrzej Emol-Kowalczyk, że on dzwoni z tego stowarzyszenia i że zaprasza mnie na koncert.
Idea Domu Muzyki jest w moim przekonaniu, wyraża najzdrowsze podejście do pomagania osobom niepełnosprawnym, ponieważ nie chodzi tutaj ani o wyręczanie ich w czymkolwiek, ani o działanie jednostronne. Wszyscy, którzy mieli do czynienia ze sceną, wiedzą, ile rozmaitych problemów rodzi ta podwyższona wrażliwość, którą mamy, także u tych pełnosprawnych. I dlatego to jest zdrowe, że robimy coś dla siebie nawzajem, a nie ma nic lepszego niż robienie czegoś dla drugiego. To daje najwięcej korzyści każdemu.
Dom Muzyki powstaje we wsi Ruda pod Warszawą. Jego budowę rozpoczęto w 2001 roku z inicjatywy Andrzeja Kowalczyka, zwanego w środowisku artystycznym jako Emol. W wieku 24 lat otrzymał diagnozę o postępującej chorobie oczu, która w przyszłości może nawet zakończyć się utratą wzroku. To był moment, kiedy podjął decyzję, że taka placówka musi powstać.
Osoby niepełnosprawne, wybitnie utalentowane są w szczególnie trudnej sytuacji, bo jest to najmniej uposażona jakby grupa społeczna ludzi w ogóle. To są ludzie, którzy mają niewielkie renty. Bardzo często są przykuci do swoich miejsc zamieszkania przez rehabilitację, którą muszą codziennie czasem przechodzić. I łącząc te dwa elementy, czyli brak środków i konieczna rehabilitacja, no, nie pozwala im spełniać siebie, swoich marzeń, co też jest bardzo ważną formą terapii. Od tego ma być Dom Muzyki, żeby w tym samym miejscu mogli i pracować twórczo, konsultować to z kolegami, starszymi muzykami i tak dalej, którzy być może też mają swoje jakieś problemy. Chodzi o to, żeby podczas tych rozmów, podczas tej wspólnej pracy tworzyła się jakby dodatkowa jakość, nowa energia. I Remigiusz Szuman jest takim przykładem człowieka, który owszem jest osobą niewidzącą, ale w tym wszystkim jest absolutnie do własnej choroby zdystansowany. Nie wiem, taki jeden z przykładów. Kiedyś się zapowiedział, że przyjedzie do mnie. Mówi, o Jezu, to muszę posprzątać. Nie musisz.
I w takich okolicznościach przyrody powstaje Dom Muzyki jako pierwszy integracyjny dom pracy twórczej w Europie. Tu będzie portiernia, tu będzie sala kominkowa, gdzie ludzie wieczorem będą mogli po prostu ze sobą rozmawiać. Tam będzie stał fortepian, tam będzie stał kominek. Drugą kondygnację będą zajmować pokoje gościnne. Przechodzimy na strych, który w zasadzie jest już wykończony. I tu się będzie działo. Na strychu będzie umiejscowiona część rehabilitacyjna. Będziemy się tu spotykać, pomagać sobie. Myślę, że to, w jakim momencie jesteśmy, jeśli chodzi o budowę Domu Muzyki, nie odbyłoby się bez wsparcia Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
To jest bardzo wyjątkowa inicjatywa, dlatego że z jednej strony mamy osoby niepełnosprawne, które odkryły swój talent do sztuki podczas różnych terapii, które im były dedykowane, a z drugiej strony mamy artystów, którzy ulegli wypadkom czy nabyli jakieś choroby, które spowodowały, że także muszą być rehabilitowane i w tego typu domach przebywać, a osoby z niepełnosprawnościami o wiele lepiej i o wiele częściej potrafią wyrazić to, co jest najważniejsze w sztuce, czyli dobro, piękno i prawdę, bo takie osoby najczęściej właśnie, jak to się mówi, sercem potrafią wejść w sztukę i to serce w sztuce pokazać.
Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ciągu ostatnich 3 lat systematycznie wspierało stowarzyszenie. Łącznie na budowę Domu Muzyki przeznaczyło ponad 1 200 000 złotych. Budowa postępuje również dzięki wsparciu artystów biorących udział w koncertach na rzecz placówki oraz wielu ludzi dobrej woli.
Takich miejsc nigdy za wiele. Każdy z nas wśród, w cudzysłowie, tak zwanych normalnych, także ma problemy ze sobą i wielu z nas ma trudności ze znalezieniem miejsca, w którym zrealizują swoje potrzeby. Pojawiły się w przestrzeni publicznej osoby z niepełnosprawnościami różnego typu. Także w tej chwili od wielu już lat nie budzi sensacji na ulicy także Filip Aleksander, czyli mój syn. To jest Filip.
A Jaskowski Filip, co?
On czasem wypowiada życzenia, kim chciałby być.
I to jest bardzo wiele, co się stało, choć jeśli porównać to z innymi krajami, to jest jeszcze bardzo wiele do zrobienia.
Na osiedlach zgraje młodych gotowych, by walczyć o marzenia, ale nikt nie stwarza dla nich szansy.
Wszystkie noce nieprzespane, rozdarte jak serce na pół. Zmęczony ma swój kształt dziś dziewczyny przemęczonej twarz.
To wszystko, uwierz, wszystko można przejść. Byle do przodu, nie, nie cofaj się i nie okłamuj mnie.
Odkąd znam Andrzeja, to cały czas jest rozmowa na temat Domu Muzyki. W momentach, kiedy on potrzebuje jakiegoś wsparcia z mojej strony, ja po prostu tego wsparcia mu udzielam, <laughs> jakiekolwiek by ono nie było.
Już nic nie mówię, ból za sobą mam.
On jest bardzo zaangażowany i wkłada w to duszę, serce, pieniądze i wszystko, co ma. <laughs> Kontakty muzyczne i namawia kolegów, namawia ludzi śpiewających, aktorów. Z tych wszystkich, z którymi ma do czynienia, namawia do współuczestnictwa w tym projekcie.
Mała idź, mała żyj. W imię serc, w imię chwil.
Wykorzystanie takiej placówki w środowisku lokalnym jest chyba rzeczą oczywistą. To znaczy generalnie tutaj powinno być i dzieci, i młodzież, i plenery, i różne zajęcia w zależności od talentów mieszkańców tego domu. Natomiast ludzkie pomysły są nieograniczone. Można tą działalność rozszerzać oczywiście bardzo szeroko, podejmować inicjatywy. Ja uważam, że w ludziach tkwi niezmierzony potencjał. Jeżeli spotykamy takiego człowieka, który ma wizję, ma talent, żeby ją osiągnąć, tak jak pan Andrzej Emol Kowalczyk, który po prostu zaraził mnie tą ideą, to myślę, że warto wspierać takie inicjatywy i dopomóc temu Domu Muzyki, który już naprawdę wiele lat w różnych tarapatach był.
Boję się dłoni, choć o czym innym śnie.
By mógł stanąć Dom Muzyki, potrzeba jeszcze 800 tysięcy złotych. Stowarzyszenie można wspierać na portalu zrzutka.pl.
A będzie to miejsce, które na pewno wesprze potrzebujących, na pewno spełni wiele marzeń, które przecież są najważniejsze.
Wolni od zła, wolni od zła. Wolni od zła, wolni od zła. Wolni od zła, wolni od zła.
Wolni od zła, wolni od zła.